Elo tu Kelo, dzisiaj będziemy grać w Jacksmith. Tu jest na początku cutscenka. Ja sobie grałem już na początku, nie? No. I gramy tutaj od nowa. Nazywam się Kelo, oczywiście. Continue. Poznaj. Nie pamiętam. Jacksmith. O kurde! Nie. Jacksmith lubił swoją pracę, ale za mało zarabiał. No tak, no niestety, no tak bywa. Jakaś rodzina tam królów coś im tam powiedziała, że mają się ożenić z swoją córką, a jakiś trzeba najpierw pokonać czarodzieja chyba. A tak bardzo się zakochał w tej królowie, że chciał zabić nas. No dokładnie. No i super. No. A, nie, mamy go zabić. No mamy go zabić po prostu, żeby dostać nagrodę pieniężną. I teraz ten Jacksmith będzie brał pieniądze, żeby uratować tą księżniczkę. Wtedy Jacksmith będzie tworzył no to będę musiał tworzyć mu bronię, żeby... Ale ja nie umiem się posługiwać. Dobra. <coughs> Będzie nietoperz. Dobra, dobra, dobra. Ale to trzy tylko, dobra. Ale on macha głową, pa. Order, dobra. O, chce miecz. Świnia chce miecz, dobra. To tworzymy mu miecz. Tak, tworzymy miecz. Bierzemy taki miecz. Nie mam nic innego, więc to... Dobra. To jest tutaj. Sium, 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 na sam dół. I co teraz? Mam kliknąć, dobra, klikam. O, mam poklikać tak, żebyś... Mam 17 swingów. Dobra. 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 Ej, dobra, to fajne, mi się podoba. Dobra. Ej, miałem dla was zrobić w ogóle odcinek. Jeszcze tu walnijmy kilka razy. Z tego, że muszę zjeść cytrynę za każdym razem, jak powiem, jak złamię drugie przykazanie Boże. O, dobra, teraz musimy tutaj założyć. Perfekcyjnie! Jezu, jestem zarąbisty. Tak, żeby było idealnie. Tak, żeby mi to pokazało. A, są, no to słabo. I great! No i mi źle poszło. 12 od ognia, dobra. I O, stuwa, stuwa i handle na 96%. Dobra. O, kolejna osoba, świnia. To pewnie chce znowu miecz. No, no to tworzymy kolejny miecz. Miałem dla was stworzyć film, gdzie robię... Kurde. Gdzie robię taki, że muszę zjeść cytrynę, jak złamię drugie przykazanie Boże, nie? I nie chce mi się tego robić. <laughs> Więc teraz walimy młotem. Bum, bum, bum. O! Tutaj mi ten. Bum, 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 bum i bum. I jeszcze tu walnimy pod sam koniec i tu jeszcze walnimy. Gdzie jeszcze tak jest? Tu bym walnął. Dobra. Tutaj to mi powiększa chyba obronę. Dobra, tak. To jest takie świecące coś, najbardziej. Ok, perfekt. I awesome. Awesome, dobra. Mamy dwa miecze, stworzyliśmy dla kolejnej świnki. Wszystko na 100%. Jestem siebie... A patrz teraz. Zniknie moja myszka. Patrz, zniknie. Dobra, już jest. <laughs> Ostatni, dobra. Ostatni miecz. Długi miecz. Oczywiście. Sium, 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 sium. Dobra. No to jeden będzie wojownik na jeden potwór, bo tu macie napisane, jakie potwory będą mnie atakować. No to zwykłe będą mnie atakować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i co do tego filmu. Miałem zrobić film, gdzie jak łamię drugie przykazanie Boże, to jem sobie cytrynę i że to był trudny ten. Może się jeszcze pojawi ten film, ale nie wiem, bo może się nie pojawi. Ostatni będzie tutaj, bo tutaj się wali końcówką, tak? Bo jest najostrzejsza końcówka. Boom, awesome. Perfect. Present perfect. Boom, awesome. Dobra. I chyba idziemy na walkę. Idziemy na walkę, dobra. Tu jest 99%. Czas to pieniądze. O, dostałem 26 time bonusu. Dobrze. Walczymy. Dobra, ja chyba tym mam walczyć z nimi. O, walczyć. Nie, ja mam chyba tym zbierać. A. To tym zbieramy pieniądze. O ty kurde. Dobra, ja ci zabieram pieniądze. Haha. No jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobrze. Wygraliśmy. Pierwsza osoba jest pokonana.
Dobra. Teraz atak, atak, atak. Dobrze. Kurde. Bo nie, nie, damy radę chyba. Damy radę. I mam dla was jeszcze jedną grę przyszykowaną. Nie? Żeby sobie zagrać. Dawaj, atakuj! Atakuj, rozwal go, rozwal go, rozwal go. Bum, bum, bum. Teraz zmieniłem, że macie taki kwadracik tutaj, tylko. Nie, żeby nie było, że widzicie, co ja mam tutaj na dole odpalone, nie? Dobra, tutaj dawaj mi rzeczy. O, skrzynia! Rozwalcie tą skrzynię. I czemu ja dostałem rzeczy od łuku, jak ja mogę tylko miecz otworzyć? Głupie. <coughs> Niepotrzebne. Total XP, dobra. Mam drugi level! Drugi level! Dobra, lecimy dalej. Continue. Będą takie reklamy się pojawiały, mogę tutaj wcisnąć. A ja muszę tu czekać, żeby to wcisnąć. Dobra. Nowa broń! A, dlatego miałem te rzeczy. Oto. Bo łuk mam. Dobra. Lecimy dalej. To jest dzień drugi już. Dzień drugi. Dzień śmierci. Co mnie będzie atakował? Ja ten robal. Roślinki, roślinki. Dobra. Oto możemy tak samo tworzyć jak ostatnio. Łuk. Order łuk. Ty chcesz łuk, tak? Chcesz łuk. Dobra, to masz łuk. Masz łuczek z brązu. To jest brąz, bo jest bak. A po co? O design. W łuku mam nowy design. O, mogę wszystko mieć. Dobra. Ale nie, nie mów, bo ja to i tak wezmę. Okej, back to game. Żeby nie czekać tyle, to ja sobie to sam zrobię. Bo nie możemy przedłużać filmu. Wlewamy do końca. Tutaj wyjdziemy, bo ktoś mi tu przyszedł, chce łuk. Dobra, musimy naciągnąć łuk. Raz. Nie, źle chyba. Czekajcie, bo jak tu był design, z czego to musi być? A z ironu to nie, to chyba nie dam, to nie dam rady, bo ja ironu nie mam. Chociaż jak, no, ja nie dam rady to zrobić. O! Pięknie. Ja chcę ten. I arrowhead to ten będzie, bo tamten jest do tego designu. I ten też jest chyba do tamtego designu. O, patrzcie, tu 10 od tego. A po co ja będę to wywalał, jak dobrze zrobiłem?
Wszystko na stówę. Kolejny chce łuk. No Jezu. No tyle tych ludzi chce teraz łuki. My nie jesteśmy w średniowieczu. A tu mogę od razu zacząć robić łuk. Aha, jestem mądry, jestem mądry. Dobra, czekamy. Dobra, tu się zrobi pierwsze. Rób się, rób się, rób się. Bo tutaj czas to bonus, tak? Okej. Okay. Tu zaraz naskoczymy, tylko tutaj trzeba wywalić. Nie będę teraz zmieniał tego. Bo od razu pójdę, tylko od razu tutaj sobie, dobra. Bum. Nie, nie. Trzeba to bardziej naciągnąć. Kurde. Nie. O, chyba tak. Dobra. Stretching. Teraz tu walimy to. Bum. Bam. I pam, i mamy łuk. Masz kolejny łuk. Huhu. Czekajcie, musiałem wywalić. I teraz łuk ostatni już. Wszyscy teraz w tych czasach korzystają z łuku, tak? W naszym 2023 wszyscy korzystają z łuku na wojnie, tak. O tak, weźmy. Kurde, weź się załóż. Okej. Sium. Jeden i jeszcze dwa. Sium. Dobra, perfekcyjnie. Plus 10 do tego. I mamy wszystkie łuki. Już mamy łuki. Mamy łuki. Dobrze. Czas 31, no to dobrze jest. Lecimy dalej. Walczymy. Ale tylko na łuki. Lepiej mieć jakiegoś chłopa, co będzie ten, z mieczem z przodu. Od kiedy ty tak głową rzucasz? Ej, dajcie mi iron, bo ja chcę na iron ten. Na tego. No na ten, na tą broń. Dajcie iron, ironu trochę. Żelazo, żelazo. Ja potrzebuję żelazo, nie brąz. Jesteśmy blisko już. Już jeszcze ten i ostatni i będzie koniec. I łatwo. Jeszcze dzisiaj wam zrobię odcinek, wiecie z czego? Ale nie wstawię go, tylko będzie odcinek z Sword and Souls. Nie Neverseen, tylko tej starej wersji na flaszówkę, bo to jest flaszowa gra. Mogliście w nią sobie kiedyś zagrać tak normalnie, że wpisujecie sobie. Co? Przegrałem?
No Jezus Maria! A! A ja przegrałem. Co teraz? Continue. A dostałem cannonballa nowego. Dobra. Przejdziemy sobie to i kończymy już chyba. Bo muszę się zmieścić w jakimś dobrym czasie. No to super. Taki, taki, taki. No to zwykły będą atakować. No normalnie. O, siema. Ma rzeczy do sprzedaży. Sprzedaż mi rzeczy. Okej, siema. Co ty chcesz? A ty nie masz na przykład... Ores, ores, ores. A brązy ty masz tylko to nie, ja nie kupuję od ciebie brązu. Po co mi brąz? Dobra, ty chcesz łuk. Kolejny łuk. Nie lubię łuków tworzyć. Łuki są głupie. Nie lubię łuków. Łuki są dla jakichś słabych. Nie wiem, czy z tego będzie seria. Czekajcie, od razu weźmiemy tu, odpalimy, żeby się tworzył łuk. I przy okazji będę robić stretching, tak? Będę robić stretching i stretching. Nie, stretching. Stretchingu muszę... Jak miałem stretching, trzeba mocniej tutaj wziąć, zaciągnąć. Ok. I walimy tu, dobra. Teraz mi się tutaj to robi do końca. Dawaj, dawaj, przyspiesz, przyspiesz. Łapiemy się, bogola, szum, bogola, bum, bum, dobra. I ten już dokończymy do końca. Bum. Bum. Chyba tak. Bum, ktoś tu przylazł. Chce kolejny łuk. Jezu, to się powtarza, czy co? Welcome, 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 welcome. Welcome to your fate. End of the line. It's just a little explanation of the situation in your slave. End of the line. No i dalej nie pamiętam. Ut. I dwa. I lecimy z tym. O, stretching jest na 96%. No dobra, to ostatni craftujemy, dobra. Tu będziesz miał akurat z koperu, bo z koperku, bo nie mam nic więcej. Welcome, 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 welcome to your fate. Oh fuck! Co ja zrobiłem? Nie. Spróchniało.
End of the line. It's just a little explanation of it this bit. Situation you're a snake. Jak to perfekt? Tak nie był perfekt, na 100%. No patrzcie, tutaj jest taki bardziej ten. Ale dobra, nie będę się kłócił z wami, bo tutaj forging jest na 80%. 8. O Jezu, ale góra pieniędzy! Góra pieniędzy! Góra pieniędzy! Góra pieniędzy! Dobra. O, mogę teraz strzelać z cannonballa. Dobra. Musisz się naładować, no dobra. To się ładuj. Szybko się ładuj. Szybko się ładuj, bo polski ład. Sroka. Prawie bym tam przegapił. Jezu! I tak blisko było. Dobra, dawaj, lecimy. Lecisz! Rozwal go do końca, dobra. Teraz, ej, to jest proste, bo ja mam pół HP, jestem już po połowie. Albo w połowie, nie wiem. Do końca to nie wiem, ale chyba w połowie. Dobra, walimy. Dobra. Zbieramy. Walimy. Au! Się mnie walnął. Zgred. Głupi zgred. Walimy! Dawaj, trzeba go dobić. Dawajcie! No nie! No tyle HP mu zostało! No to twoja wina, bo ty Czemu to się dzieje? Czy co, jestem za słaby chyba na tę grę. A nową broń, Double X, Double X. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jeżeli widzicie tutaj, bo tu jest chyba ostatni boss, znaczy boss, pierwszy boss, nie? A ja nawet nie przeszedłem dwóch. Jestem taki słaby w tę grę. Dokładnie tak. Pięć, no jak pięć rzeczy? Dobra. Jeśli wam się podobało, o co to chcesz ode mnie? Nie! <laughs> Dobra. W następnym odcinku będziemy tworzyć to, ale to jak na razie koniec. Koniec. Czekajcie, niech on się na was popatrzy. To jest koniec. Tak? Jest koniec! Koniec! Dobra, nie zrobię wam tego i tak, więc żegnam, jeżeli widzicie ten przycisk. I jeżeli widzicie stop. I jeżeli on to kliknie, to będzie